Za mikrofonem Łukasz Mróz z kancelarii Mróz Radcy Prawni, a to jest podcast Prawnik na budowie.
Ten odcinek to fragment webinaru charytatywnego dotyczącego odstąpienia od umowy o roboty budowlane. Mówię w nim trochę ogólnikowo o uporządkowaniu ważnych pojęć z perspektywy odstąpienia, ważnych przy pracy nad umową i tworzeniu klauzul odstąpieniowych oraz o odstąpieniu bezpośrednio z przepisów prawa na podstawie nieterminowości robót wykonawcy. Konkretniej na podstawie artykułu 635 Kodeksu Cywilnego.
Zanim wejdziemy w detale, ponieważ mamy publiczność zarówno prawniczą, jak i nieprawniczą, słów kilka o kwestiach takich definicyjnych, które pojawić się w umowie mogą. Odstąpienie versus wypowiedzenie versus rozwiązanie umowy, bo takie różne sformułowania się pojawiają. Dla nieprawników mogą być one zbieżne, czy wręcz znaczyć to samo, ale trzymajmy się może, pójdźmy w takim kierunku, ja będę przynajmniej stosował taką terminologię, której nauczono mnie na studiach i która mnie przekonuje, czyli odstąpienie to mamy jednostronne zerwanie współpracy, jedna ze stron mocą swojej decyzji sprawia, że współpraca nie jest kontynuowana i to jest krok, który pasuje do umowy takiej jak umowa o roboty budowlane, czyli gdzieś, gdzie ustaliliśmy sobie, że efektem moich prac jako wykonawcy będzie wymierny jakiś konkretny materialny efekt, który przekazuję inwestorowi. Wypowiedzenie bardziej pasuje, pewnie kojarzycie je Państwo i nie bez przyczyny, z najmem chociażby, czyli taka umowa, która sobie trwa i trwa i kasujemy sobie ją i nie prowadzimy dalej współpracy. No, z punktu widzenia prawnego to mniej pasuje to do umowy o roboty budowlane, ponieważ nie umawiamy się na realizowanie robót przez jakiś określony cykl czasowy, ale de facto na wykonanie danego obiektu. Oczywiście czas będzie grał tu rolę jako taki pośredni element. Rozwiązanie natomiast to sytuacja, którą z kolei chyba najbardziej łatwo będzie skojarzyć już z sytuacją pracownika i te nieśmiertelne rozwiązanie umowy za porozumieniem stron, czyli dogadujemy się jako kontrahenci, że nie bardzo widzimy już współpracę, w związku z tym ją rozwiązujmy. To, co zalecam, to posługiwanie się właśnie w umowach, nad którymi Państwo pracujecie, tym pojęciem odstąpienia. Zauważam taką taktykę, że niekiedy w umowach pojawia się i odstąpienie, i wypowiedzenie, no i zaczynają się schody, takie ustalenia, co poeta miał na myśli. Często taką intencją jest, że ten paragraf dotyczący wypowiedzenia to będzie traktowany jako podstawa do zerwania współpracy z zachowaniem umowy w zakresie wykonanym, czyli co do tego, co wykonamy, przyjmujemy, że mamy umowę, a rozstajemy się na przyszłość i nie kończysz mi obiektu.
A odstąpienie to jest bardziej taka kasacja już do gołej ziemi. Palimy naszą współpracę. Troszkę jakbyśmy rozróżnili takie rozejście się dwóch osób, gdzie wasz ex w przypadku wypowiedzenia to powiedzmy, no dobrze, no nie jesteśmy już przyjaciółmi, jeżeli będziemy musieli podjechać jedno piętro w windzie wspólnie, to będą bardzo niezgrabne kilkadziesiąt sekund i będziemy z utęsknieniem czekali na otwarcie się drzwi, trzymając kciuki, żebyśmy wysiadali na różnych piętrach. A takie odstąpienie z tym wypaleniem, powiedzmy, umowy do gołego gruntu, czyli nawet wstecz, to już taka sytuacja, kiedy wasz ex to jest ten typ, który wieczorem przyjdzie wam kluczem przyciągnąć po samochodzie i spali wasze ubrania pod oknami waszego biura. O tym, jak odstępujemy od umów i dlaczego lepszą opcją jest bycie tym nie ex takim jak w fatalnym zauroczeniu, ale tym bardziej dojrzałym, tak to powiedzmy, bardziej stabilnym emocjonalnie. Jeszcze porozmawiamy. To, co teraz, z czym ten slajd możemy opuścić, jeżeli pracujecie na umowach, to piszcie o odstąpieniu na przyszłość, jeżeli taka jest wasza intencja, a nie o wypowiedzeniu umowy. Od terminu zaczniemy. Popracujemy na przepisach kodeksu cywilnego. Dlaczego? Ponieważ są one powszechne i do stosowania niezależnie od tego, czy mówimy o inwestycjach prywatnych, czy mówimy o inwestycjach publicznych, czy mówimy o relacji inwestora z generalnym wykonawcą na rynku prywatnym, czy mówimy chociażby o relacji podwykonawcy z wykonawcą na rynku zamówień publicznych. Także najszersze grono osób najwięcej z tego według mnie wyniesie. Jeżeli chodzi o naruszenie terminu prac, jak zajrzycie sobie Państwo do kodeksu cywilnego w okolice 600 artykułu, dokładnie nawet 635, to wyczytacie tam, że jeżeli wykonawca opóźnia się z rozpoczęciem lub wykończeniem robót tak dalece, że nie jest prawdopodobne, żeby zdołał je ukończyć w czasie umówionym, inwestor może bez wyznaczania terminu dodatkowego od umowy odstąpić jeszcze przed upływem terminu do wykonania robót. I idea jest prosta. Jeżeli widzę, że to się nie może udać, to po co mam czekać jako inwestor, żeby ta moja już przekonanie, które mam, się ziściło. To jest takie narzędzie, które pomyślane jest jako rozwiązanie, które zabezpiecza inwestora przed koniecznością brnięcia w bagno, gdzie widzi, że wciągną go te grząskie grunty. I tyle teorii, jak z praktyką. Przepis dotyczy opóźnienia w robotach, więc już tu powinno się zapalić światełko, że nie mówimy o jakichś tam kwestiach, kiedy wyjechanie poza kalendarz jest przeze mnie zawinione, ale wyjechanie jest.
Nie jest wymagane tutaj, żeby wyjechanie poza ten kalendarz wynikało z okoliczności obciążających wykonawcę, czyli to nie musi być moja wina, moja jako wykonawcy, ale to nie może też obciążać zamawiającego. I znowu, no, bardzo logiczne rozwiązanie. Byłoby najzwyczajniej w świecie nie w porządku, gdybym ja jako zamawiający wpędził wykonawcę w problemy terminowe i jeszcze był premiowany z tego tytułu możliwością zerwania współpracy. Też słowo takie, krótka uwaga. Przez całą prezentację przewija się nomenklatura wykonawca zamawiający. To nie jest nawiązanie do reżimu PZP, po prostu w kilku sytuacjach prawnych może dziać się współpraca, która z perspektywy placu budowy nazwana byłaby właśnie robotami budowlanymi. Każda z tych kontekstów, każda z tych umów ma swoją nomenklaturę, więc żeby nie mieszać, zamawiający to za każdym razem będzie ten, kto zleca pracę, czy to inwestor w relacji do wykonawcy, czy generalny wykonawca dla podwykonawcy, a wykonawca no to siłą rzeczy ten podmiot, który ręce sobie brudzi, żeby efekt robót powstał. I ma to duże znaczenie w obecnych warunkach, ponieważ przyjmuje się właśnie taką bardzo proinwestorską, prozamawiającą opcję tego przepisu, czyli to jest kwestia, która ma chronić inwestora, więc idziemy mocno na jego rzecz, czytając ten przepis. I to doprowadziło do takiego naprawdę dalekiego posunięcia jego rozumienia, że wręcz zdarza się też usłyszeć głosy, że nawet przyczyny niezależne od stron. No, tutaj od razu nasuwa się oczywiście wojna w Ukrainie jako ten najbardziej aktualny przykład, że nawet jeżeli to spowoduje problemy wykonawcy z terminowością, to i tak zamawiający z tego powodu zerwać współpracę będzie mógł. I to jest chyba troszkę jednak za daleko idące stanowisko. Części prawniczej, jeżeli mówimy w ogóle o artykule tym 635, polecam serdecznie zapoznanie się w przeglądzie prawa handlowego. Jest artykuł dwuczęściowy w styczniowym i lutowym numerze bodajże pana profesora Drapały, gdzie robi on taki deep diving właśnie w tą instytucję i pisze, dlaczego nie bardzo dobrze jest ona stosowana. Ale to, co jest ważne dla wszystkich państwa, nie tylko dla prawników, to, że Sąd Najwyższy jakiś czas temu rzucił takie światełko nadziei, bo w jednym ze swoich wyroków tak napomknął troszkę na marginesie, że słuchajcie, no to jest opóźnienie, więc okej, no nie jest wymagana wina wykonawcy. Okej, zgadzam się, że też nie może wynikać z okoliczności obciążających zamawiającego, ale nie może też wynikać z przyczyn niezależnych, jakieś tam anomalie pogodowe powiedzmy. I to jest istotny punkt zaczepienia. Także macie ten Państwo tutaj środkowy wyrok, to jest właśnie ten, gdzie sąd wskazał, że przyczyny niezależne w opóźnieniu to też nie jest podstawa do kasowania współpracy na tej zasadzie. Także warto sobie to odnotować do wykorzystania na CITO, jeżeli zdarzyłoby się Państwu usłyszeć od zamawiającego właśnie, że okej, no widzimy, że to nie jest wprawdzie zależne od Ciebie, drogi wykonawco, ale kasować współpracę możemy z tego artykułu 635, nawet przy tej niezależności, w związku z tym ją kasujemy.
Zapraszam Cię na letni cykl szkoleń Akademia Kontraktów Budowlanych. Przygotowałem 4 szkolenia dedykowane konkretnym problemom, z którymi borykają się firmy budowlane. Omówię w ich trakcie wątki z perspektywy praktyki kontraktowania, placu budowy i sali rozpraw. Rozkład jazdy wygląda następująco. 17 lipca roboty dodatkowe w zamówieniach publicznych. 24 lipca kary umowne w budownictwie. 31 lipca spory o odbiór robót budowlanych. 7 sierpnia odstąpienie od umowy o roboty budowlane. Szczegółowe agendy szkoleń oraz cennik znajdziesz na stronie prawniknabudowie.com/akademia albo pisząc maila na szkolenia@kancelariamroz.pl. Raz jeszcze prawniknabudowie.com/akademia albo mail na szkolenia@kancelariamroz.pl. Mam nadzieję, że do zobaczenia online.
Rzecz istotna, mowa tutaj też o pewnym prawdopodobieństwie nieukończenia robót. I ja swoje przemyślenia jakieś tam mam co do stosowania tych przepisów, które nie do końca pokrywają się z tym, jak one są w sądach rozgrywane, ale rozmawiajmy o tym, jak to jest stosowane w praktyce, bo to, co przemyśluję sobie ja, mniej powiedzmy jest istotne niż to, co Sąd Najwyższy w swoich wyrokach wskazuje. Bezsprzecznym jest to, że to odpowiednie prawdopodobieństwo musi wykazać zamawiający, czyli wykonawca nie musi tutaj udowadniać, że nie jest wielbłądem i to nie on musi męczyć się z tym, żeby pokazać, że jest prawdopodobne, że ukończy roboty. O tym, co się stanie, jeżeli przestrzeli zamawiający za chwilę. Istotne jest to, jakie racjonalne szanse ma wykonawca na terminowe ukończenie robót, bo wszyscy zaangażowani w procesy budowlane doskonale zdają sobie z tego sprawę, że one mają nieodmienną tendencję do intensyfikacji na finiszu. Czyli tak jak Usain Bolt miał niesamowitą końcówkę zawsze na 200 metrów, no to wykonawcy to są tacy Boltowie codzienności i te ostatnie tygodnie, dni potrafią być naprawdę takie, że kurz się unosi po prostu na placu budowy. Tak szybko jest prowadzona robota.
Dlatego właśnie sądy podkreślają, że trzeba wziąć poprawkę na to, że możliwa jest ta intensyfikacja i czy racjonalne jest przyjmowanie, że wykonawca roboty skończy. Z drugiej strony no zwróćmy uwagę, że też nie może być tak, że człowiek, który wysyłał tam raz na 2 dni dwie osoby na plac budowy, taki wykonawca, żeby pokazać, że coś tam się dzieje, no ciężko oczekiwać, że on rzeczywiście nagle będzie później w stanie rzucić tam całą baterię, całą swoją szeroką rodzinę i ich jeszcze powinowatych na plac budowy, także ciężko będzie tam wepchnąć szpilkę, tyle ludzi będzie robiło te roboty. Także racjonalność tutaj ma znaczenie duże. To, co jest bardzo istotne i ten wątek, o którym mówiłem, że nie do końca się zgadzam, ale tak on jest w sądach klepany, więc nie zgadzać się sobie mogę. Kwestia prawdopodobieństwa, bo przepis mówi o tym, że wykonawca jest w lesie tak daleko, że nie jest prawdopodobne, że zdołał ukończyć roboty w terminie. I zwróćcie Państwo uwagę, że właściwie na takim poziomie logicznym można o tym mówić na dwóch wariantach. Jeżeli coś nie jest prawdopodobne, to można to przeczytać, że nie istnieje takie prawdopodobieństwo. Czyli mam jako wykonawca zerową szansę, że coś zrobię. W ogóle nie ma takiej opcji na stole, żebym zdążył to zrobić. A z drugiej strony można to sobie próbować odczytywać, jako że no istnieje prawdopodobieństwo, czy mała szansa małą szansę na wykonanie robót. I to jest jakościowo diametralnie rozbieżna sytuacja, jedna i druga, ponieważ jeżeli brak jest prawdopodobieństwa, czyli inaczej, nie mam szans na to, żeby skończyć jako wykonawca, no to tu już zamawiający ma duże ryzyko przestrzału z oceną, czy te szanse są, czy ich nie ma. Natomiast jeżeli wystarczy takie wykazanie, że prawdopodobieństwo jest, że ja nie ukończę, no to umówmy się, realia budowlane pokazują, że to prawdopodobieństwo to na dobrą sprawę wpisane jest w historię całego projektu. Literalnie mnie bardziej przekonuje ta pierwsza opcja, czyli że musiałbym nie mieć szans, czyli nie ma prawdopodobieństwa na to, że ukończę roboty. Niemniej realia orzecznicze są takie, że wystarczy właśnie, że ukończenie w terminie jest bardzo mało prawdopodobne. I też rozumiem argumenty za tym, no bo w tym kontekście znowu, jeżeli mówimy o ochronie inwestora przez ten przepis, to jest opcja, która zdecydowanie bardziej go chroni. Ale też wrzuciłem Państwu tutaj na slajd informację co do wyroków, w których Sąd Najwyższy nawet właśnie wskazywał, że chodzi o brak możliwości zakończenia tych robót, a nie tylko bardzo małe prawdopodobieństwo tego, że uda się je zakończyć, gdyby ktoś chciał się posiłkować taką argumentacją.
Czyste rączki. Rzecz nie tylko ważna naszym latoroślom przy stole przed zjedzeniem obiadku, ale też ważna w przypadku tej opcji odstępowania od umowy, czyli jak oceniać sytuację, gdzie ten plac budowy przypomina troszkę więzienie. Kogo zapytasz, to on akurat jest niewinny, ale na dobrą sprawę, jak troszkę bardziej pogrzebać, to takiego prawdziwie niewinnego to raczej się tam nie znajdzie. I to dotyczy właśnie tej sytuacji opóźnienia, bo umówmy się, rzadko kiedy będziemy mieli do czynienia, w szczególności w przypadku takich bardziej złożonych projektów, że dojdzie do sytuacji, gdzie będzie tylko i wyłącznie możliwość przypisania jednej ze stron odpowiedzialności za naruszenie terminu. Najczęściej to będzie składowe wzajemnych grzeszków. I tutaj możemy wyróżnić dwa warianty. Opóźnienie wieloprzyczynowe i sekwencyjne, tak są one ujmowane przez prawników, którzy zajmują się tym tematem. Sekwencyjne można sobie łatwo wyobrazić. Na początku mamy nieterminowe przekazanie placu budowy, więc tu już zamawiający trochę przyłożył rękę do finalnego terminu, a później sam wykonawca, powiedzmy, miał za mało zaangażowanej siły roboczej i to była kolejna w sekwencji przyczyna. Jedna następuje po drugiej. Temat jest w miarę czytelny i zdecydowanie łatwiejszy do rozegrania, bo można odnieść się do tego, które wydarzenie kiedy nastąpiło i przyjmujemy na przykład, że za 3 tygodnie tego nieterminowego przekazania placu budowy wykonawca nie odpowiada, ale już za te 2 tygodnie wynikające ze zbyt małego zaangażowania swojego, zbyt małej liczby pracowników, to już jak najbardziej odpowiedzialność przyjdzie mu ponieść. Zdecydowanie trudniejsza sytuacja, i to jej właśnie dotyczy ta zasada czystych rąk, jest ta, która będzie miała części, czyli nie ma takiej prostej sekwencji poszczególnych zdarzeń, ale mamy galimatias różnych przyczyn, które składają się w ostatecznym rozrachunku na problemy z terminem końcowym. I tutaj, jeżeli chodzi o to, jak podchodzą do tego sądy, no to z perspektywy wykonawcy niestety, ale często usłyszy on, że zwolnić się będzie mógł z odpowiedzialności, zamknie drogę inwestorowi zamawiającemu do odstąpienia, jeżeli to tylko po stronie zamawiającego będą te przyczyny. Czyli jeżeli sam wykonawca będzie miał czyste ręce, wtedy będzie mógł powiedzieć, że nie ma szans, żeby poszło to odstąpienie, a jeżeli już mamy dwóch winnych, no to wtedy trzeba niestety z perspektywy wykonawcy godzić się z tym, że Sam też przyłożyłeś rękę do tej nieterminowości, więc też będziesz musiał ponieść tego konsekwencje. Postuluje się wprawdzie, żeby przyjmować, która tam z przyczyn była cięższa gatunkowo, ale patrząc na praktykę sądów, no to cóż, czasem chwyci, ale w dużej liczbie przypadków trzeba godzić się z tym, że nieszczególnie. Rzecz też ważna z perspektywy wykonawców sądy apelacyjny to bodajże był Lublin z tych wymienionych wyroków przy proporcjach, mociumpanie. Popełnił taką myśl, która pięknie mi się podobała, że sąd według swojego doświadczenia wie, że inwestycje duże, szczególnie infrastrukturalne, z reguły po prostu nie są kończone w zakładanych terminach. Popełnił to w sytuacji takiego sporu, gdzie zamawiający od umowy odstąpił już na dużym zaawansowaniu. I mimo że przepis nie wskazuje tak naprawdę, do jakiego momentu zaawansowania może sobie zamawiający skasować współpracę, to sąd podkreślił, no, że dobra, słuchajcie, to odstąpienie to ostateczność, to była konkretnie inwestycja drogowa bodajże Generalnej Dyrekcji i tam sąd mocno się rozpisał nad sensem takim, nad sensownością działań inwestora i powiedział, że drogi zamawiający, ty na dobrą sprawę w momencie, kiedy skasowałeś tą umowę, to tak, horyzont korzystania z tej drogi odsunął się bardzo daleko w czasie, więc lokalna społeczność ma już po plecach. Nie pojedzie tam sobie wygodnie. Musisz teraz zrobić nowy przetarg, znaleźć kogoś, kto z pewnością policzy za to więcej. Może dojdziesz to regresem od wykonawcy, może nie, czas pokaże. W każdym razie, jak weźmie się to wszystko pod uwagę, to przecież tak, ty masz kary umowne zastrzeżone w umowie, więc dlaczego nie skorzystałeś z tego? Mnie jako sąd bardziej przekonuje, żebyś po prostu zrobił kalkulację tych kar, wrzucił ją na wykonawcę, ale dał mu skończyć tą robotę bez odstępowania i pozwolił mu na to, żeby dał odbiorcom finalnym efekt tych prac, z którego mogą korzystać, a ty swój interes zaspokoisz karami. Ta myśl powtarza się w orzecznictwie dość regularnie, co mnie osobiście cieszy, mnie to przekonuje, żebyśmy rozmawiali o proporcjonalnych rozwiązaniach, a nie o strzelaniu z wróbla do armaty. Strzelić można, ale łatwiej byłoby pewnie z armaty do wróbla. Rzecz ważna, tutaj sam przepis odnosi się do startu i wykończenia robót, czyli start-finish. Nie stoi natomiast nic na przeszkodzie, jeżeli strony sobie chcą, żeby wpisywały również terminy poszczególnych etapów. Kamienie milowe, etapy, jakąkolwiek nomenklaturą będziemy się posługiwali w danej umowie. Z tym, że no tu już trzeba o to zadbać i zapisać sobie taką możliwość, żeby chwycić to mogło, a polecam zapisać, ponieważ zwróćcie uwagę, że jeżeli mówimy o prawdopodobieństwie w kontekście zakończenia całej inwestycji w terminie końcowym, to im dalej jesteśmy od tego terminu, tym trudniej realnie to prawdopodobieństwo ocenić. Z perspektywy inwestora tym trudniej będzie bronić stanowiska o tym, że odstąpienie takie było skuteczne. Natomiast jeżeli wrzucimy to w ramy poszczególnych etapów, poszczególnych partii, no to ten horyzont czasowy ulega skróceniu i łatwiej jest rozmawiać o tym, kiedy już mamy odpowiedni stopień naruszenia. Brak odpowiedniego opóźnienia. I nie bez przyczyny tutaj przeładowałem ten slajd wyrokami. Jest taka bardzo niepokojąca dla zamawiających, bardzo intratna dla wykonawców linia orzecznicza, gdzie sądy wskazują, że słuchajcie, drogi zamawiający, jeżeli ty strzelasz odstąpienie z 635, czyli z uwagi na przekroczenie terminu i nie trafisz, bo okazuje się, że albo wykonawca najzwyczajniej w świecie był jeszcze w takim oknie czasowym, gdzie realnie mógł zakończyć pracę, albo to była ta sytuacja, gdzie to ty ponosisz odpowiedzialność za przyczyny nieterminowości. W takim kontekście ty odstąpisz od umowy. Okej, ale nie zrobisz tego z artykułu 635, a zrobisz z artykułu 640 Kodeksu Cywilnego. A on ma o tyle ogromnie inne znaczenie, że on przewiduje, że zamawiający może sobie właściwie od umowy o roboty budowlane odstąpić w każdym czasie. To on jest tutaj gospodarzem tej inwestycji. Jeżeli stwierdzi, że koniec, to koniec. Ale jeżeli to zrobi, to ma zapłacić wykonawcy umówione wynagrodzenie, pomimo braku realizacji robót. Może od tego odliczyć to, co wykonawca oszczędził, nie realizując prac, no ale każda złotówka, której nie udowodni tych oszczędności, to de facto jest złotówka, która przysługiwać będzie wykonawcy. Także jeżeli wykonawca wykaże się ułańską fantazją i stwierdzi, idę po wszystko i zobaczymy, ile z tego będziesz, drogi zamawiający, kompetentny wykazać mi, że nie zarobiłem, no to zamawiający może mieć ogromny problem. Widzę, że pojawiają się komentarze. Co do komentarzy mam ugruntowaną praktykę webinarową. Zachęcam jak najbardziej do zostawiania ich, do zadawania pytań. Kiedy przewiniemy cały temat, wybiorę te, które mają taki walor ogólny, walor ciekawszy dla szerszej publiczności i po prostu dogrywam jakby odrębny materiał, w którym odnoszę się do tych konkretnych wątpliwości. Także Panie Jakubie, dzięki za pytanie. Zachęcam również innych do dzielenia się wątpliwościami. Wracając do wątku. Rzecz ta jest ogromnie dużym ryzykiem z perspektywy zamawiającego i nie ukrywam, że zdarzyło, czy może inaczej, wykorzystujemy ten argument regularnie w sporach i zdarzyło się, że odniósł właśnie taki on zbawienny wpływ na możliwości negocjacji, kiedy się pokazało zamawiającemu, jak duże ryzyko ponosi, jeżeli przestrzeli. I z kolei wchodząc w drugą stronę, ja osobiście mam jeden duży problem z tym stanowiskiem, ponieważ ono przyjmuje, że sądy przyjmują w nich, że zamawiający dał wyraźnie wolę, że chce zerwać współpracę. No ale bądźmy szczerzy, gdyby zamawiający miał pełną świadomość, że on nie zrywa tej współpracy przez nieterminowość wykonawcy i pewnie jeszcze będzie próbował mu tam naliczyć karę umowną za odstąpienie, tylko to zamawiający będzie miał zapłacić wykonawcy i to jeszcze duże pieniądze, bo tam kara umowna powiedzmy za odstąpienie niesłuszne może być nieprzewidziana, no ale jest jak najbardziej tutaj opcja tej zapłaty wynagrodzenia pomimo niewykonania robót. W takim kontekście no, ciężko zakładać, że racjonalnie działający zamawiający parłby z całej siły, z całą stanowczością do tego odstąpienia. I to z kolei bardzo fajnie wyraził Sąd Okręgowy w Warszawie w jednym z swoich wyroków, właśnie, że trzeba oceniać, czy w kontekście danej sytuacji zamawiającemu można by przypisać taką wolę, żeby zrywał współpracę za wszelką cenę. Ale ten obszerny nawias, który tutaj Państwo widzicie, a jeżeli słuchacie w formie podcastowej, to nie widzicie, ale możecie mi zaufać na słowo, że są tu 4 czy 5 nawet linijek wyroków sądów z ostatnich lat, łącznie z Sądem Najwyższym, pokazują, że ta linia ma się naprawdę nieźle i jest no, ogromnym polem ryzyka dla <clears throat> zamawiającego.
Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, możesz napisać na biuro@kancelariamroz.pl albo zadzwonić na 577 665 077. Znajdziesz mnie też w mediach społecznościowych. Na LinkedIn jako Łukasz Mróz, a na TikToku, Facebooku i Instagramie jako Prawnik na Budowie.